Udaje nam się dzięki uprzejmości władz MOSiR-u, pana Dariusza Kubickiego szczególnie, który nam bardzo dużo pomógł, nie skorzystać z tej uprzejmości. Warunki są świetne, no i byłoby grzechem, gdybyśmy takich zawodów nie przeprowadzili. Tym bardziej, że jesteśmy na progu podsumowania roku akademickiego, czyli tego sportowego roku akademickiego, Mistrzostw Polski akademickich. Nie, przyjęliśmy taką konwencję, że na koniec właśnie tego roku zrobimy taką imprezę, w której na dzień dzisiejszy wzięło udział 146 osób. Tyle osób zapisało się chętnych do tych wyścigów smoczych łodzi. Na dzień 7 czerwca tego roku zostajemy na dobrym 5. miejscu wśród wyższych szkół zawodowych i na 57. miejscu wśród rankingu w ogóle wszystkich uczelni w naszym kraju. Przypomnę, że tych szkół wyższych zawodowych startujących w akademickich mistrzostwach Polski było bodajże w tym roku 17, czyli nieco mniej, natomiast uczelni wyższych to jest w granicach około 170 uczelni.
Regaty były ostatnią imprezą sportową w kończącym się roku akademickim i jednocześnie eliminacją do udziału w czwartych regatach o Puchar Prezydenta Miasta Piły, które rozegrane zostaną 19 czerwca na Pilskiej Wyspie. Puchar Rektora trafił do osady Instytutu Politechnicznego, w składzie którego było aż 7 zawodników klubu uczelnianego AZS, uczestników tegorocznych akademickich Mistrzostw Polski.